Siemaneczko wszyscy, tutaj Marcin Gaming, to jest ósmy odcinek z Minecraft na serwerach. Wiem, że długo nie robiłem filmików, ale to jest właśnie odcinek osiem. Gramy na Mineplexie po nie wiem który raz, ale dzisiaj będziemy grali w nową minigierkę, która się nazywa One in the Quiver. To wejdźmy, nie wiem, które to jest, to chyba będzie to. Czy to jest to? Tak mi się wydaje. Wybiorę jumpera. Napiszę. Tak, to jest One in the Quiver. Mogę zobaczyć, po, po jakie y, mam rzeczy. Nie mogę wyjść? No, dzięki. Za chwilę zobaczycie, na czym ta gra polega. Bardzo łatwa gra. Kurczę, ktoś mi zdjął. No teraz ja kogoś zdjąłem. BUM! A, to nie było takie dobre boom. Jakoś stąd musimy się wydostać. Chyba w tym samym czasie, tak? Gdzie jest Marcin the Gamer? O, ale prawie go trafił. Strzał. Strzał. O, nie zauważyłem. W ogóle tak i tak to było za mną. Także nie mogłem w ogóle tego zauważyć. Ale jesteśmy na, na samej górze na jakiejś wieży. <coughs> Ale słyszę jakiegoś smoka. Komputer muszę sobie ściszyć. No. Może jeszcze mniej więcej. No do, dobrze już jest. Jeszcze, ja mam, ja mam tylko dwa kile, jeju. Dawno w tą grę nie grałem. Dzisiaj może pogramy w dwie minigierki. O tej. Nie, już nie miałem strzał. To nie fair. O, tutaj o się będę czaił. O, czy ktoś idzie?
Gościu ma siedemnaście killów. To jest chyba do dwudziestu. No, jeszcze osiemnaście. O. Nie, uciekać, uciekać, uciekać. Nie, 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 uciekaj. Wywal mnie stąd. Hmm. No dobra, ja byłam na nie wiem którym miejscu, bo nawet mojego imienia nie ma. Także nie wiem, no. Okej. Pogramy sobie jakąś minigierkę, o której jeszcze chyba nie słyszałem. To chyba będzie jedno, tam gdzie są y, te. Może pogramy w The Bridges? W Survival Games pogramy. pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. O. No. Akurat. Mam tysiąc siedemset gemsów. Ja mogę być knightem? Będę knightem. Niedługo będę robił vlogi na innym kanale. Jeszcze będę miał dwa inne kanały. O, czego ja jestem z dwoma, z dwoma gostkami? Z jednym gostkiem. pięć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden. Idziemy. Diaks! O, prawie, prawie bym wziął tego diaksa. Nic nie ma. No dobra, idziemy. Gościu na koniu pojechał? Nie! Co, co jest? Nie! Nie! To był totalny fail. Z ekwipunku w ogóle nie mogłem wyjść. Pogramy w The Bridges. dziesięć sekund. Teraz? Jeszcze trzy. Jedna sekunda i już możemy wchodzić. Będę archerem. Chyba już to kiedyś graliśmy. Tylko że to jest inna mapka. I ta mapka była zrobiona przez Chissa. Podam mapkę i autora w opisie. Ja jestem archerem, także nie no, ale ja sobie troszeczkę tego drzewa sobie zetnę.
O, ju-, już ktoś archeruje. Będzie to cztery wystarczy, sobie przerobimy. Zrobimy sobie craftinga. I więc tak. Patyki. I zrobimy sobie jakiś miecz. I kill off. Okej, to na razie wystarczy. Także idziemy kopać do tej kopalni małej. Węgla nie potrzebujemy. Ile tutaj pieców? Złoto. Kamień na, nam na razie wystarczy. Potrzebujemy raz, dwa, trzy, chyba dziewięć. A może i nawet więcej. Hmm, węgiel. Nawet, nawet może być. Jeju. Okej, piecyk sobie zrobimy później. Teraz sobie tylko sobie jakoś wyjdziemy. Gdzie jest nasz crafting? Tutaj, o, zabierzemy go sobie gdzieś indziej. No sobie przeniesiemy do tej, do tej, do tej chaty tutaj, o. A, to już są. A, możemy używać tego pieca. Okej, nawet fajnie. E, tak, my teraz potrzebujemy więcej patyków. Prawie, chyba się, gra mi się zacięła na chwilkę. Ym, tak. Lepszy kilof mamy. Miecz lepszy. I w ogóle sobie zrobimy ten. Ym, ten, siekierkę. Akurat patyki tam starczyły. I łopatę to wiecie co też się przyda. Tak się, chyba tak się łopatę robiło. Tak? Tak. No dobra. Chru-, jakaś chrumka. O, tak mi się gra laguje.
No, o, zdjąłem ją. Tylko kości. Okej, idę. O, do kopalni idę. Ja... Ciekawe, czy ktoś ma żelazo. No, złoto. No to już jest ciemno, nie idę. Musi... Musimy jakieś ten... znaleźć. Same złoto. Zło, złoto jest beznadziejne. Jakieś mię-, mięsko będziemy potrzebowali. Czego ja walę krowę? Ten. Potrzebuję mieczem. Tutaj się mosty pojawia, jak już będzie czas. I to akurat będzie za, za, za około pięć i pół minut. Tyle krów tutaj. Czy no, zwierząt. No, drewno. Znowu gra się zacięła? A nie, to w złym miejscu to daje. Okej, pięć drewna mamy. Ej, możemy sobie przecież strzelać z łuku. Zapomniałam o tym. Dobrze, to zrobimy. My jesteśmy na zielonym. Prawdopodobnie przegramy. Bo jest nas, bo jest nas najmniej. Co to było? Tam jest ktoś na dole. No dobra, o, ktoś mnie trafił. Bierzemy tą krowę i tyle. Ups. A nie, nie, w ogóle. Możemy sobie po prostu... Nie, dobra. Potrzebuję pomocy stąd wyjść.
O, strzały mamy. O, akurat mi starczyło desek. Daj mi tu krowę, wiesz? Czy to jest... To nie jest krowa, to jest kurczak, jeju. Ale wiecie co? Możemy sobie zrobić zbroję. Także zrobimy, jak to było. Na pewno potrzebujemy to. Tak się to robiło? Nie. Jak się to robiło? Ten y, napierśnik. Czy to było tak? Tak, właśnie. No. Już jest. Mamy trochę zbroję. Teraz więcej krów i sobie zrobimy cały setek. Możemy sobie zrobić y, y, czapkę. Czapkę się robiło chyba tak. No właśnie. Okej. Chicken. O, krowa. Tego właśnie szukamy. Nie. Akurat tam było wszystko, co potrzebowałem. Żadnych krów? Nie. To dawajcie mi tej krowy, ja to potrzebuję. Gustek ma diamentowy miecz? What? O, gra mi się zlagowała i spadłem z klocka. A jest krowa. Eee. Muszę sobie coś zjeść. Właśnie. Surowy kurczak. To dobrze. To jest takie dziwne, że je się surowego kurczaka. Mm, chicken. Nie. Szukamy kałów, czyli krowy po angielsku. No, nie, nie zauważyłem, że mieliśmy wodę. Tutaj o. Jakaś dziura tu? Nie, niedobre miejsce. O, jakaś chrumka. Ja na świnie mówię chrumka. No nie, to była moja. O, ta krowa się spawnuje w tym samym miejscu cały czas.
Mam co... A, jeszcze jedno, żeby buty, żebym buty mógł zrobić. O, jeszcze już są mosty! Wow, fajnie to pada. Możemy na nich w ogóle budować? Nie, trwają mnie! Nie, ja tam idę do... Nie, nie, to jest zły pomysł. Najlepiej iść tutaj, o. O właśnie. E, tutaj się, tutaj nie ma mostu. No to... Kurczę, właśnie komputer mi się prawie rozładował, także go sobie do ładowarki podłączę. Proszę bardzo. No dobra. Idziemy tutaj, o. O, spadamy. Nie, czy to nasz, to nasz. No dobra, to jakiś gio. Potrzebujemy surowce, żeby się jakoś budować. Dobrze sobie zrobiłem to siekierę. Ten gościu ma diaksowe rzeczy? Wow, oni tam długo kopali. Ja, ja, ja normalnie nic. To wiesz, no, prawie nic. Okej, to wszystko przerobić. Jest. To wszystko przerobić. Jest. Okej, mamy surowce, żeby się budować. Um, kto jest... Ojej, my strasznie przegrywamy. Goście z jaksowymi tutaj chodzą. Tam gdzieś już w ogóle nie ma? O nie, tam ktoś, jakiś czerwony gostek tam jest. Nie, uciekamy stąd, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Mamy, mamy jedno serduszko. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Tak, dedłem. To by było na tyle tego odcinka. Graliśmy tutaj nowe minigry i właśnie komentujcie, subskrybujcie i zobaczymy się w następnym odcinku.